Więc tak, tam mogę iść i powinienem iść, ale ja chcę najpierw się zdropić w dół i zobaczyć, co jest na dole. Każdy był kiedyś młody, nie hejtuj. Ja też byłem młody, ale nigdy nie darłem pizdy w autobusie. Nie? Więc teoretycznie tak, każdy był młody, chyba że, nie wiem, urodził się kosmitą. No ale jakaś tam kultura zawsze obowiązywała. Okej, fragmenty, zajebiście. Chyba mamy już 8, co? Mamy już 8, idealnie, dobra. Więc możemy Tonitrusa sobie zrobić. I pytanie, którą... Nie, to nie jest pytanie, nie, no nie, nie ma pytań, już nie było. Nie, nie ma... Nie było pytań w takim razie. Chciałem powiedzieć, jaką broń byście woleli zobaczyć? Czy Tonitrus na plus 10, czy... Kurwa... Greedy, ja wiem. Czy Tonitrus, czy... Młot grzmot? Ale ja chyba Tonitrus chcę, szczerze mówiąc. Ja chcę Tonitrus, bo Tonitrus będzie szybszy, nie? A nie wydaje mi się, że będę chciał iść na Lorenza z wielką bronią, czyli ani z młotem grzmotem, tudzież boomhammerem, ani z mieczem Ludwiga tutaj, nie? Pamiętam, że kurwa, no te wielkie bronie, ja sobie nie radziłem z nimi na Lorenzie. Ani kurwa trochę. Więc chcę Tonitrus chyba na plus 10 zrobić. Ostatnio siedzę w busie ze słuchawkami na uszach, jakiś gówniarz mi je zdjął i szedł do wyjścia, to do niego wyskoczyłem. Co kurwa? Ktoś ci z słuchawki ściągnął z łba? No to taka, to już wiesz, <laughs> to już jest naruszenie jakiejś tam prywatności całkowite, nie? I cielesności prawie, żebym powiedział. Naruszenie. To ja bym już tam się kurwa wydarł na jakiegoś takiego gówniarza, albo... No, oby na darciu się taka sytuacja się skończyła, nie? Okej, trzy lekkie wystarczą, a ci są... Ci mają wyjebane, patrz, kurwa. Tam prosiaka słyszy po prawej. Hello? Chodź tutaj, panie, z kataną. Web. Okej, trzy lekkie git. A, jak on kurwa roluje, no. A czy backstepuje. Naura. Dobrze, dobrze. Jest prosiak. Młot grzmot miał już swoje momenty chwały, ale im dalej w run, tym gorzej się sprawuje, mam wrażenie, prawda. No bo on ma ten... A, dwa prosiaki. On ma ten problem taki, że... Że on bez buffa jest kurwa gównem strasznym, nie? Jak nie włączę buffa. Halo? Co to za... Jezus Maria, czemu do mnie dzwoni?
Nie zdążyłem. Ej, no nie, no nie. Wiecie co do mnie dzwoni? Wiecie, kto zadzwonił, kurwa, domofonem? Ministranci, kurwa, czy chcę księdza po kolędzie przyjąć. Ministranci mnie zabili. <clears throat> Ja nikogo nie zapraszałem, nie? Więc się trochę zdziwiłem, że wieczorem o 19 myślałem, że może kurwa coś się stało, nie? Więc no, no i no, kurwa, no. Powiedziałem, że nie chcę oczywiście, żartuję, powiedziałem, że chcę, żeby przychodzili. Teraz mamy na streamie ten, <laughs> przyjmowanie księdza. Czekaj, gdzie ja zszedłem na dół, żeby pójść tam, ała, gdzie chcę. Teraz będę chciał to przebiec na chama i się zajebie, nie? Którędy ja tam poszedłem? To chyba już minąłem co miejsce, co? Nie. To jest tu i tu w lewo na dół zaraz, ta? Dobra, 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 jesteśmy na dobrej drodze. Git! Live z księdzem, dokładnie tak. Ale kiedyś było, nie? Taka akcja, że ktoś przyjął na streamie księdza i jakieś takie dziwne rzeczy odwalał, nie? Ja wierzący nie jestem, ale no jak ktoś jest wierzący i przyjmuje księdza, ja bym takiego czegoś nie mógł zrobić. Jakiś tam szacunek mam zawsze, nie? Czy jesteś księdzem, czy jesteś czymkolwiek, kimkolwiek innym, no szacunek do innego człowieka się zawsze należy, nie? Wyjebał się. Okej. Niech ksiądz przyjdzie i ci zrobi ten etap, bo ministranci ci strollowali. Dokładnie. Powiem, że ten taki cwaniak jesteś, ta? A to się okazuje, że ksiądz tak naprawdę jest jebanym challenge runnerem i robi speedruny w Bloodborne, nie? Nie, ale kiedyś ten, ja zawsze jak ktoś ten podaje taki przykład jakiegoś spoko księdza na przykład, ja zawsze podaję przykład tego, jak mój kumpel ma wujka księdza i kiedyś do niego pojechaliśmy gdzieś tam po drodze, jadąc do Gorzowa po prostu, wielkopolskiego. A czekaj, sprawdźmy to na nich. Pojechaliśmy do niego na plebanie przy okazji, bo to było po drodze. No chujowe to jest, no. I jak weszliśmy na tą plebanię, to tam napierdalał metal <laughs> z głośników, nie? <laughs> Więc ja byłem mega zdziwiony, ale też tak pozytywnie zaskoczony. Dobra, niech podejdą za mną, niech ten caster się odpierdoli. To jest najlepszy spell jak na razie, najbardziej użyteczny z tych wszystkich, które dotąd znalazłem, bez kitu. On ma fajny damage, ściąga tylko jedną amunicję, wywala większość małych przeciwników na plecy i przy okazji paruje, jeśli niechcący na przykład wykastuje go w momencie, kiedy przeciwnik jest w tych parę framesach w tym momencie, nie? W momencie ataku, gdzie można go sparować. Dobra, prosiaki. The Happy Pope <laughs> przyjdzie i zrobi no hit. The Happy Pope. Piękne, piękne. Ej, czemu ten prosiak nie ma moich pieniędzy? Trzyma. Nie widzę jego oczek, nie? Bo on ma dużo oczków. A może któryś przyjść, któryś mnie usłyszy, zobaczy? Czekaj, ja w niego żygnę. Ale boję się, że w oba żygnę naraz.
No nie! Target się wyłączył, dobra, dostał jeden za 1000. Solidnie. Aż sobie więcej amunicji zrobię. Ty, on mnie nie widzi. On w ogóle kurwa nie wie, skąd dostał. Hello. Patrz, co on robi. Oho, teraz dwa dostały. Okej. Biegnie drugi, nie? Nie trafił. Okej, -1. Czy ja słyszę trzeciego? Co ja słyszę gdzieś koło mnie jeszcze chodzącego? Nie jest dla was za głośno, tak przy okazji właśnie? Bo ja mówiłem, że trochę głośniej jest dzisiaj u was niż było wczoraj, ale mam nadzieję, że jest git. Jak coś, to mówcie, żeby ściszyć. No bo ja nie mam odsłuchu od was, z waszej strony dokładnie. Jak gram na konsoli konkretnie. Bo to trochę inaczej się łączy. Z komputrym. Dobra, czekaj, gdzie są moje pieniądze? Jeszcze raz, kurwa, gdzie on mnie wyjebał? Wyjaśnił. Ja schodziłem tędy i gdzieś tu się zablokowałem i tu mnie Aha, okej. Dobra. Mamy pieniążki z powrotem. Ustawmy sobie... No nie, no ten wróżbita Ebritasa jest najlepszy. Wywalmy w ogóle z bara to i to na razie, żeby mi się te itemy na barze nie mieszały za mocno. A to już tu! Kurwa. Nie wiem, czy miałem to zrobić, ale to zrobiłem. <laughs> But I fucking did it, okay? <laughs> A, okej. Nie mogę wziąć krwi Józefki, ponieważ już mam jakąś inną krew, tak? Mam krew Arianny? Bo możecie mieć tylko jedną krew w kieszeni, nie? Czy jakoś tak? Nie pamiętam, jak to działa dokładnie. Dobra, odblokujemy skrót. I mamka. Mamka time. Ariana Grande jest. Mamka time. I teraz tak, mamy... To jest ten skrót. Poczekaj, czy ja stąd nie będę miał szybciej biegnąc nie tymi windami wszystkimi, tylko pieszo od tej tutaj... Od tego tutaj dzwonka? No będzie szybciej, dużo szybciej. Czyli nie muszę tymi wszystkimi trzema windami naraz jeździć, dobra. Bo to jest mega, mega annoying. Griana Arande. Podoba mi się ten, jak w niektórych grach na przykład są właśnie takie zmiany, nazywają NPC na przykład, nie? Takimi zmienionymi imionami i nazwiskami różnych osób prawdziwych. I między innymi na przykład w WoWie mi się tak zapamiętało, że jest Harry Spilton. Nie zawsze mnie to bawiło. Dobra. Jak to Nitrus na plus 8 i na tym zostaniemy na dłuższy czas, bo kamień na plus 10 kolejny w DLC jest dopiero, jeśli dobrze kurwa pamiętam, w tej studni, nie? Chłopca królową Jarnam odjebał. <laughs> Ups. W tej studni za... Jak ona się nazywa? Za Marią, za Lady Marią. Więc tyle. Właśnie zmienimy tą runę, o której mówiłem, bo mam ciągle tą na szał. Mamka Margo pewnie mi wpierdoli. Tak coś <laughs> kurwa czuję. Weźmy więcej fiolek. 4, git, niech będzie. Levele. Ile mi teraz kosztuje level? 35 koła? Podniosłem jakieś te pieniążki. 11 jedną. Ile to mi da? 10 koła, okej, będą z tego dwa levele jeszcze.
Welcome.
Chyba, nie? Czy nie? Tak? No nie, kurwa, brakuje tak mało. Ile brakuje? 4000? Czy ja mogę coś sprzedać za 4 koła, żeby <laughs> mieć te levele? <clears throat> Nie zdobądź, sprzedaj. A co mi się już nigdy nie przyda? Tak nigdy, nigdy, nie? Nie wiem, kurwa, nie mam pojęcia. No pioruny mi się, znaczy papiery mi się nie przydadzą, ponieważ... O, to mi się przyda, nie? Ponieważ, no ja nie mogę moich broni wzmacniać niczym takim. Kamienie zwykłe. Na razie zostawię, nie wiem. Krew rytualna 5, bronie, bla bla bla. Coś mi się tutaj powtarza? Ale creepy jest, kurwa, ten <laughs> ambient, what the fuck. Brakuje mi ile tych... No, błękitne nie wiem, czy mi się przydadzą. Chuj, sprzedajmy ich 5. I teraz będzie level, nie? Młotogrzmot, nie, młotogrzmot, grzmot, młot zostawimy jeszcze. <laughs> Młot, grzmot jeszcze zostawimy. 41 tysięcy, tak? Z hakiem, dobra, czyli jeszcze coś. Młot, grzmot zostawimy, bo może... Fajnie się młotem, grzmotem biega między bossami, nie? Kiedy przeciwnicy są na strzała praktycznie, na ciężki przytrzymany, bo młot, grzmot ma fajne, fajne AOE tak naprawdę. Nie chcę kupować, sprzedaj. Co jeszcze mogę, kurwa, coś co jest dużo warte, nie wiem. Mgła odrętwienia, to jest do PvP konkretnie, nie? Masz tu, kurwa, 5 sztuk i dawaj level. A to może mi się przydać tymczasem pod koniec gry. Ale z drugiej strony ja bardzo często na przykład mówię, że to się może przydać i nie sprzedaję, albo nie używam danego itemu. Ale z drugiej strony czasem mam takie często, nie? W jakichś runach konkretnych, które się skupiałem na jakimś konkretnym challenge'u, czy na konkretnym buildzie, że a, tego nie będę potrzebować, więc wszystko sprzedaję, nie? I potem, nie wiem, 2 dni później takie, a, ten item, nie? Kurwa, no teraz by się przydał. Więc nigdy, kurwa, nie jesteś bezpieczny, o ile twojego runa nie przygotujesz tak idealnie, nie? Także co do itema pamiętasz dokładnie, co ci się przyda, a co nie. Szczególnie jak gram w Bloodborne'a, no ja Bloodborne'a nie znam jakoś za dobrze, nie? Więc te itemy, które sprzedałem, może się przydadzą. Ten niebieski płyn się może przydać, bo on daje ci niewidzialność, nie? Ale to, żeby wyłączać leczenie, to już tak nie. Kogo to kurwa obchodzi, nie? Pewnie są moby, albo nie wiem, coś, co się leczy i wkurwia. No ale ile takich przeciwników będzie do końca gry? Mam nadzieję, że mało, albo w ogóle. Dobrze. Czyli tak, mamka Mergo. Mergo czy Margo? Mergo, nie? Mergo. Mergani. Czy ktoś pamięta jej rezisty? Czy ja sobie szybko sprawdzę po prostu. Mother Mergo. Ona się Mother Mergo nazywa? Mamka Mergo. Mergo's Wet Nurse, okej. Mergo's Wet Nurse. I tak, Defensives. Physical 148. Blunt ma większy niż zwykły, bo ma 177. Prąd 75. Arcane 75, okej. Czyli ten miecz chyba nie ma blunt damage'u, nie? Ma albo standard, albo coś. Pewnie standard po prostu. Więc teoretycznie powinien być dobry. Margoet jest. Margoet Nurse. Ja sobie nie przebiegnę, kurwa, tędy, tak?
Okej. Szybko spierdalają te windy w tej grze. Dobra. To ma damage. Tempy? Ale odpchnięć też. Kurwa, no nie wiem, dobra. Nie zupdate'owały się moje soczki, więc świetnie. I co sobie zostawimy? Wezwanie z duchami, nie? Ten OST właśnie, wyłączmy ten ambient. Ja tego nie zrobię za pierwszym. Okej. Hello? Okej. O kurwa, o kurwa. No nie, Paweł, nie griduj aż tak, proszę cię. Dobra, a jak bardzo ty nie lubisz takich rzeczy? Okej, bardzo nie lubi. Tylko już więcej tego nie użyję, nie? To było trochę gorsze RNG. Nie, użyję jeszcze raz. Dobra, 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 jeszcze mogę. O chuj. Tu też chujowe RNG. Dobra. O chuj, to za plecy jeszcze leci. Greedy, <laughs> greedy w chuj, ja wiem. Na plecki chcę, na plecki. No ja to zrobię za pierwszym chyba jednak. Arcane tak, 45. Albo i nie. Poczekaj. Co on robi? Wybuchnie? Nie. O chuj, hello. A, nie weszło moje. Ale griduje te ciężkie ataki. Paweł. Weź lekkimi, pierdolnij. O, co to robi? Ciemno jak w piździe. O chuj. Całkiem nie pamiętam czegoś takiego. Czy ona zniknie w końcu? Czy to będzie już do końca walki? Nie pamiętam.
No nie, nie zajebie tego klona, nie? Kurwa, ze ścian wychodzi. Ona zniknie czy nie? Bo nie wiem, czy uciekać ciągle, czy <laughs> jednak jej pierdolnąć. No nie, chyba. Gdzie ona w ogóle jest ta prawdziwa? The real one. O, dobrze. Pięknie. Aha, drugi raz to włączy? Nie, po prostu się tepnie. Uuu, piękny damage. Ała, we mnie też. Ja musiałbym naprawdę chyba spierdolić, żeby tego teraz już nie wygrać, nie? Ojej, podwójny atak, ale nie trafiło. Okej. No, musiałbym <clears throat> naprawdę to zjebać, żeby to nie wyszło. Dobra, dawaj pępowinkę. Już mogę zjeść wszystkie trzy, nie? To nie ma znaczenia, kiedy ja je zjem. Ważne, żeby przed walką z Germanem je zjeść, nie? Bo pamiętam, że na poprzednim runie miałem wątpliwości co do tego, kiedy można zjeść pępowinę, bo to było dość tak dziwnie to było napisane na wiki i tak dalej. W jaki sposób to działa. Okej, no to idziemy do DLC. <laughs> Idziemy do DLC. Ktoś mi ten zapewni mnie, że mogę już zjeść pępowinki. Okej, sen już płonie. Obojętnie kiedy, dobra, dziękuję, dziękuję. No więc zjedzmy je. 1, 2 i 3. A co to jest plugastwo w ogóle? Aby przed walką i tyle, no właśnie, no właśnie. Pamiętam, że właśnie chyba na wiki wyczytałem, że przed walką, ale nie wiedziałem, czy chodzi o dosłownie przy wejściu przed walką, czy, tak, czy o to chodzi, czy po prostu kiedykolwiek.
Good hunter.
Byleby zanim wejdę na arenę, nie? Dobra, 46, Arcane, idziemy do DLC. Uff, boję się DLC, szczerze mówiąc. Ja w sumie w podstawce jakoś nie bałem się zbyt dużo bossów. Bałem się Logariusa, a o dziwo wczoraj padł, kurwa, mocno pijano, ale za pierwszym razem. Z jakim bossem w podstawce miałem problem dotąd? W podstawce konkretnie, nie? Na pewno miałem problem z tym panem tutaj. Nie wiem, dobiję głowę, żeby kurwa... Żeby się chłop nie męczył, nie? Poczywaj w pokoju. Już umarł, nie? Dobra. Parl, tak, Parl. Parl był straszny, prawda? Rzeczywiście, no. Nienawidzę Parla. O, jak go wypuszczę, on się na mnie wkurwi, nie? Ale dobra, zobaczymy. Tu będą panowie z latarniami chyba, nie? Blokada, o. A, jeszcze tamci coś strzelają. Poczekaj. Jak mam w formie tej specjalnej, to nie mogę ten używać, nie? Nie mogę używać... Up. Okej. Nie mogę używać... A, jest pchnięcie w ogóle na tym ciężkim, jak nie mam formy specjalnej.
O, wow. Czekaj. Nie mogę używać pistoletu, o, bo w dwóch rękach trzymam tę broń, nie? Którejś z tych cel jest taki pojeb, nie? I on w chuj damage'u robi. Pamiętam, że mi wpierdolił wielokrotnie. Jak tu byłem pierwszy raz. Tu się chyba idzie dalej, tak? Tak. Ale czy ja do tej celi w ogóle tam, gdzie ten pojeb siedzi, mam klucz już? Chyba nie mam, nie? Nie wiem, czy w ogóle trzeba klucza jakiegoś. On gdzieś za rogiem, pamiętam, <laughs> siedział i czekał na mnie. Pięść grati. Chujowe to jest, nie? Ja pamiętam, że jak znalazłem to pierwszy raz... A nie, tu się kontynuuje do kościoła. Okej, to zejdźmy tam na dół najpierw. Jak to byłem pierwszy raz i znalazłem tą pięść Grati, tak to się nazywa Grati? Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. To myślałem sobie, ej, zajebiście, w końcu będę miał broń na offhand, którą będę mógł parować, nie? Że to będzie normalne pary jak w Soulsach. No ale nie, nie działa to w ten sposób. Tak. Pokaż czy chujowe? Tak, Mergo ubita. Zaraz założymy i pokażę. A czy to... Czy L3 to jest, kurwa co? Otwórz drzwi. Nie mogę, dobra. Czyli muszę klucz chyba wyciągnąć z tych kolesi. To jest mega chujowe. A pięść Grati. Widzicie, staty widzicie, 60 damage'u fizycznego i 75 od ognia. Tak? Nie, 32 od ognia. To jest taki, no, jak to się nazywa, kastet, nie? I nim się po prostu leje. Nic więcej. Dosłownie, kurwa, nic więcej. I nie da się tym parować, tym atakiem. Szkoda. <laughs> Fajnie jakby się dało, nie? Ale się nie da. Dobra, więc z powrotem... Kurde, miałem jeszcze rozpylacz płomieni wzmocnić, nie? Jak będę miał jeszcze więcej tych kamieni najwyższych, kolejne 16 potrzebuję, to wzmocnijmy jeszcze ten. Miotacz ognia. Miałem jeszcze Rosmarinus ogarnąć, nie? Ale z tego, co sobie poczytałem o Rosmarinusie, Rosmarinus to jest dosłownie jak miotacz płomieni, a czy jak ten rozpylacz, jak to się nazywa? Rozpylacz płomieni, tak, rozpylacz. Tylko że bije arcane'em, a nie ogniem, nie? Więc ogień wydaje mi się fajniejszy, ciekawszy na pewno. Szczury. O kurwa, tego po lewej to ja nie widziałem. <laughs> Okej. Po raz pierwszy się wyjebałem przez lód na chodniku w tej zimie. Ja w tą zimę jeszcze się nie wyjebałem na lód, no to <laughs> muszę sobie przyznać. Ale nie było dużo lodu, nie? Nie było oblodzone za mocno. Dobra, ten frajer tam, on bije mocno i ma dużo HP, nie? Ustawmy sobie wróżbitę Ebrietasa, którym mogę parować i może uda się coś, nie? To jest ich dwóch czy jeden? Mi się kojarzy, że tu jest i ten czarnego kościoła, i białego kościoła, ale... Aha, tak, kurwa, są obaj. No chuj, dobra. Ciągniemy ich do tego, do środka, żeby tylko jeden został jakoś. O kurwa, nie. O kurwa, jak on sprintuje, skurwysyn, poczekaj, poczekaj. Okej. Dobrze. Oj, oj. Zrobił mały, mały skok w bok i... No nie, chodź, chodź bliżej, chodź bliżej. O, i teraz pary kontra. Pięknie. No nie tak pięknie, jak myślałem, że będzie. Miałem nadzieję na więcej damage'u, szczerze mówiąc. <laughs>
Uzyw podkreślenie, fakt zapomniałem od ciku, witaj Paweł, wcale nie źle godziny na streamku kupiłem dzisiaj buldaka, poprosiłbym o modlitwę za mój żołądek, ale wolałbym, żeby nikt mi takich rzeczy nie robił jednak.
Dobrze. O, proszę. <laughs> Uzyw. Ja chyba się powinienem pomodlić o twój odbyt, a nie o twój ten, o twój żołądek. Tak mi się wydaje, jeśli chodzi o ostrego buldaka. Że no... Jebany spellcaster. Powiedział spellcaster sam, nie? Jak to boli. Ile ty masz amunicji? A ja też taki spell chcę. Ała. <laughs> Jestem, kurwa. Ale on spamuje, no! To jest ona w ogóle. Usłyszałem po dźwięku, <laughs> no, jak dostała na ryj. <laughs> No nie mogę. Nie tym spellem. Poczekaj, czym ja mogę? Może ją wyjebie na ziemię. Tak. Roll podczas sprintu, nie? Na ziemię, kurwa. Spokojnie. Sobie odnowię amunicję, pięknie i znowu ją wyjebiemy na ziemię. Pyk. Okej. Kule? Kule? Nie powinienem klucza jakiegoś dostać, żeby tam na dół zejść? Nie wiem, to może później dostanę ten klucz. <laughs> Tym bardziej nie, dziękuję. <laughs> Dobra, ta winda, ja wiem, że to jest podwójna winda, nie? Że ona jedzie, ma dwie warstwy, więc można tak jak przy tej windzie na przykład przy Lorianie i Lothricu i Lorianie w Dark Souls 3. Można zjechać na to piętro poniżej, ukryte piętro. I w Dark Souls 3 tam jest akurat taba tytanitu. A co tu jest, to już nie pamiętam. Zaraz zobaczymy. Będziemy musieli z powrotem na dół zjechać. Może tam jest klucz do tych kurwa klatek, nie pamiętam. No jest kurwa wysoko, jak to mówi klasyk. Jest to miejsce, nie? Ja tu się będę gubić jak pojeb. Dobra, blokujmy to i zjedźmy na dół z powrotem. Tam chyba będzie ten klucz, nie? Dobra. No, jedź wyżej. A ja tu sobie zrobię siup. Proszę, kurwa. Ja tego sam nie znalazłem, nie? Jak grałem pierwszy raz. To mnie ludzie z czatu poprowadzili, że mordo. A, to tak działa. Czaszka... A, okej, dobra. To jest czaszka Lorenza tutaj. A, dobra. Kurwa. Czyli tego potrzebuję, żeby się bić Lorenzem, tak? To nie jest klucz jednak.
Czy ja ten klucz dostałem w końcu, czy nie? Ja pójdę tam zobaczyć, bo nie jestem pewien. <laughs> I wanna see. Czy ten klucz się skądś inąd bierze? Jakaś zamknięta? Blokada, kurwa, no nie, chyba nie mam tego klucza jednak. To nie wiem, może znajdę w przyszłości. Ale sprytny, no to ja nie sprytny właśnie, no, mi musieli podpowiedzieć, że takie coś właśnie jest, takie coś istnieje. Ja głupi. Dobrze, a więc to rakowe miejsce. Rakowe miejsce jest rakowe. To będzie skrót w przyszłości, nie? Tyle pamiętam. Kurwa, jest ten robaczek. Robaczek, ksiądz Robak. <gasps> To zatruwa! A, szajse. Chciałbym chyba się cofnąć i sobie soczki odnowić, co? Co to się kurwa rzuciło? Nie, on spadł i się zajebał. <laughs> Nie pamiętałem tego całkowicie. Ale podoba mi się. Dobrze, fragmenty, więcej fragmenty. Level masz? Mam level w sumie tak, z tych pieniędzy, no. No dobra, cofnijmy się, żeby odnowić sobie te soczki, odnowić sobie amunicję, wbijemy level i pójdziemy dalej. Bo tutaj będzie dużo, dużo bicia się, nie? Tutaj na schodach, kurwa, wyskakuje po 15 mobów. Nie zebrałem kamieni? Ups. Nie no, nie zebrałem? Serio? <laughs> Upsi daisy.
Geminor, very
No to pójdą w pizdu. To pójdą w pizdu. Dobra, 47 tajemnego. Do 50 ciśniemy, a później już będziemy iść w HP. A co dalej, to nie wiem. Zobaczymy. Bo myślę, że na tej 50 to już taki mocny raczej soft cap jest, nie? Fabuła jest prześnięta? Jeszcze nie. W sensie, no ciągle Gehrman został, nie? Ale wszystkie bossy przed Gehrmanem, wszystkie w podstawce padły. Siła? No z siłą się skaluje większość moich broni, nie? Oprócz tego właśnie, że mocno z tajemnym, z Arcane'em, no to mamy B w sile na przykład tutaj, nie? Tu mamy w sile A, nawet lepiej niż z Arcane'em, nie? Ale te bronie się nie skalują dobrze z Arcane'em. Z Arcane'em skaluje się dopiero ten ognisty damage. Ten, który jest na buffie dopiero, nie? I podobnie to się ma tutaj. T z siłą i D z Arcane'em. Więc no, tak na 50, okej. To do 50 będziemy iść. No i robaczek, no chuj, no nie będzie kamieni z robaczka, well. Czy naprawdę można sobie softlockować te kamienie z robaczków tak jak Dark Souls 2? Że jak zabijesz go i nie zlutujesz, to już koniec po kamieniach? A stamina? Stamina, to jest dobry pomysł, prawda. Ciągle na staminę narzekam, nie? W wielu przypadkach, że mogę bardzo mało ataków oddać. A, brakuje, kurwa, troszkę damage'u, żeby zabić na... Nie tak. Chciałem to. Zobaczymy na Tonitrusie ile ataków. Dwa ataki na zbufowanym Tonitrusie, okej. Póki mogę, polatam z Tonitrusem, bo na prąd ewidentnie mają mniejszą odporność, nie?
I teraz tak, lewo czy prawo? Pójdę w lewo. Wytrzymałość, ile wytrzymałości pod taki arcane build? Ja mam 15 tylko, nie? O kurwa. Więc mam bardzo mało wytrzymałości. Przydałoby się więcej. Przydałoby się więcej. O kurwa. Co się wystraszyłem. Na temu panu na plecki, po cichu. Będziemy się skradać. O, nie wyszło! A kurwa, dobra, no. <laughs> Nie wyszło. <laughs> O kurwa, on dużo HP. Okej, przepływał skurwysyn. Dobra, podleczyłem się jeszcze na nim. Czy tutaj każda z tych szafek będzie wybuchać? O, hello. Czy warto ich zabijać? Coś dropniesz? Oj, chyba nie. <laughs> Chyba nic nie dropnę. Zawsze mam problem, jak trzeba wybrać lewo czy prawo. Znaczy, ja jako tako pamiętałem, że ja muszę chyba iść w prawo, nie? Dlatego poszedłem w lewo. Ale to dlatego, że już wcześniej grałem i jakąś tam minimalną pamięć mam z tej gry. Minimalną, bo to nie jest tak, że ja dużo pamiętam. Ale jak jest powiedzmy gra, w którą gram pierwszy raz i mam rozwidlenie dwóch ścieżek, które żadne nie wydaje się powiedzmy w jakiś sposób specjalny wyjątkowe, to też mam problem. Bo prawie zawsze wybieram źle. Podejmuję zły wybór. <laughs> A, czekaj, tu są właśnie kolesie na łóżkach, nie? Nie wiem, czy ich jest więcej? Ja zrobię im rzeź tutaj. Powinienem to robić inną bronią, nie? Bo ta broń ma mało wytrzymałości.